Kontrolka miga. Prawidłowy proces działania. Kontrolka świeci światłem ciągłym. Zweryfikuj skraplacz powietrza. Aby wyczyścić skraplacz, potrzebujesz następujących narzędzi: wkrętak, kuweta na części, pędzel, sprężone powietrze. Odłącz urządzenie od zasilania. Odkręć 4 śruby z przedniej pokrywy. Zdemontuj przednią pokrywę. Wyczyść skraplacz pędzlem. Czyścimy od góry do dołu, zgodnie z lamelami, aby ich nie pokrzywić. Przedmuchaj lamele sprężonym powietrzem, jeżeli jest taka konieczność. Złóż urządzenie i uruchom je. Kontrolka miga trzykrotnie. Temperatura otoczenia jest za niska. Przenieś urządzenie w inne miejsce.